W poprzednich odcinkach o Sosnowcu odwiedziliśmy dość ciekawe fragmenty tras tramwajowych. Byliśmy na Zagórzu, gdzie budowane jest przedłużenie linii nr 15, która na swojej dotychczasowej trasie ma niewykorzystany potencjał trasy o parametrach szybkiego tramwaju. Byliśmy także we wschodnich rejonach miasta, gdzie funkcjonuje jakże klimatyczny tramwaj nr 27, który bardziej przypomina tramwaj podmiejski lub wiejski, niżeli ściśle miejski środek transportu publicznego. W dzisiejszym odcinku wrócimy co nieco do historii powstania tramwajów w Zagłębiu i ich sercu, czyli śródmieściu Sosnowca, w którym zbiegają się naturalnie wszystkie trasy z tego miasta, a także ościennych miast, o ile nie są oczywiście w remoncie i tramwaje na nich kursują. Torowiska i przebiegi tras w centrum na przełomie lat ulegały pewnym zmianom lokalizacji. Tak samo jak zmieniało się samo centrum Sosnowca, które było dość mocno przebudowane w 70. latach. Oprócz ścisłego śródmieścia odwiedzimy dzisiaj również ostatnie dwie nitki wybiegające z niego i udamy się na zachód do Milowic, a także na południe, bowiem tamtędy linia numer 15 łączy całą sieć zagłębiowskich tramwajów z ich śląską stroną, dojeżdżając do Katowic. Opowiem również o projekcie, który co jakiś czas odżywa w prasie, lecz nigdy nie został podjęty do jakiejś szerszej analizy, czy też nie nakreślone zostały mu daty jakiejkolwiek mglistej realizacji. Mianowicie chodzi o trasę szybkiego tramwaju do Sosnowca wzdłuż drogi szybkiego ruchu numer 86. Sosnowiec wyrósł i rozkwitł dzięki kolei warszawsko-wiedeńskiej, która na szerszą skalę pozwoliła osiedlać się tutaj przemysłowcom oraz prowadzić swoją działalność w cieniu mocno zindustrializowanego Śląska, który był już za granicą pruską. Obecnie największy dworzec Zagłębia, czyli dworzec główny w Sosnowcu, nie był jednak pierwszym ważnym obiektem na jego teraźniejszym terytorium. Kolej warszawsko-wiedeńska połączyła bowiem Warszawę z granicą zaboru austriackiego, czyli Galicją, przez stację Granica, która obecnie nazywa się Sosnowiec Maczki i stało się to w 1848 roku. Stacja Sosnowiec Główny, wokół której urosło to miasto, powstała później i znajdowała się na szlaku odnodze od kolei warszawsko-wiedeńskiej, która połączyła tą trasę z koleją górnośląską z Wrocławia do Mysłowic.
Połączenie Ząbkowic z Katowicami, które powstało w 1859 roku, sprawiło, że możliwa była na tej ziemi podróż z Królestwa Prus do Cesarstwa Rosyjskiego, w granicach którego znajdował się wtedy Sosnowiec będący w zaborze rosyjskim. Budowa tej linii dała podwaliny do handlu na terenie Sosnowca i rozwoju przemysłu w tym miejscu. Stacja Sosnowiec Główny stała się wtedy stacją graniczną przed wjazdem pociągów do Królestwa Prus. Stacja powstała w ówczesnej wsi Sosnowice jako duża stacja graniczna z komorą celną i obiektami technicznymi. Piętrowy budynek w stylu neoklasycystycznym z parterowymi dobudowaniami ciągnącymi się wzdłuż peronu wzorowany był na projekcie gmachu Dworca Wiedeńskiego w Warszawie. Powstanie stacji dało początek szybkiemu rozwojowi Sosnowca, dzięki czemu wokół niej powstały obiekty użyteczności publicznej, banki, hotele i placówki usługowo-handlowe oraz obiekty mieszkalne, co sprawiło, że Sosnowiec w 1902 roku otrzymał prawa miejskie od cara Mikołaja II. Obecnie linia kolejowa biegnąca przez Sosnowiec jest jedną z najważniejszych w regionie. Większość pociągów z północy Polski kursuje z Warszawy, a stacja stanowi obowiązkowy punkt zatrzymania dla wszystkich klas pociągów. Sosnowca nie pomijają nawet najszybsze polskie pociągi ekspresowe, czyli Express Intercity Premium, obsługiwane przez jednostki Pendolino. Ruch tramwajowy na terenie Zagłębia zainaugurowany został na trasie Sosnowiec-Będzin 18 stycznia 1928 roku. Pół roku później tramwaje z Sosnowca dojechały również do Szopienic, które były wtedy samodzielną gminą, niezależną od Katowic. Później stały się też samodzielnym miastem, aż do 1959 roku, gdy włączone zostały do Katowic jako jedna z ich dzielnic. Pierwszym taborem tramwajowym, który rozpoczął kursowanie w spółce Tramwaje Elektryczne w Zagłębiu Dąbrowskim S.A., były sprowadzone z Anglii czteroosiowe wagony w liczbie 14 wozów silnikowych i 16 wozów doczepnych. Wozy spod marki English Electric Company kursowały po ulicach Zagłębia do lat 70. Połączenie do Katowic przebiegało jak do tej pory pomiędzy stawami Morawa i Hubertus, ulicą Sobieskiego. Jednakże w pierwotnym etapie tramwaje z tej relacji nie mogły dojechać do dworca głównego, lecz jedynie do Starego Sosnowca, leżącego po zachodniej stronie torów kolejowych. Pasażerowie, którzy chcieli kontynuować jazdę dalej w kierunku centrum Sosnowca lub Będzina czy Dąbrowy Górniczej, musieli przejść pieszo przez tory kolejowe i przesiąść się do tramwaju, który rozpoczynał jazdę na mijance na ulicy 3 Maja. Taka niedogodność miała miejsce przez 3 lata, aż do roku 1931, kiedy wybudowano znany nam dzisiaj wiadukt i umożliwiono przejazd pod nim wzdłuż obecnej ulicy Marszałka Piłsudskiego.
Więc de facto dopiero od 1931 roku nastąpiło rzeczywiste połączenie powstałej już w Zagłębiu sieci tramwajowej z jej śląską częścią. W tym samym roku trzy relacje kursujące z centrum Sosnowca były już ponumerowane i mogliśmy dojechać linią 21 do Dąbrowy przez Będzin, linią 22 do Czeladzi przez Będzin oraz linią 23 do wspomnianych wcześniej Szopienic. Obecnie z tych linii zachowała się na swojej trasie jedynie linia 21, która w swojej podstawowej wersji, jeśli akurat na jej odcinku nie trwa żaden remont, dojeżdża z Milowic do Huty Katowice w Dąbrowie Górniczej. Jest to najdłuższa linia stała, która funkcjonuje w sieci tramwajów śląskich, zaliczając aż trzy miasta na swojej trasie. Linia 22 obecnie również kursuje, jednak jej trasa została zmieniona jeszcze za czasów WPK Katowice. Linia wyemigrowała z Sosnowca na początku lat 60. i pierwotnie kursowała tylko z Będzina do Czeladzi. Następnie w 78 roku przedłużona została do Huty Katowice w Dąbrowie Górniczej, by obecnie znów zostać skróconą do Będzina z racji remontu torowiska w Dąbrowie. Natomiast 23 zastąpiona została po II wojnie światowej przez nową linię 15 i pod tą numeracją kursuje jedynie z przerwami na remonty i zmiany tras aż do dzisiaj. W 1933 roku rozpoczęła się budowa pierwszej niemiędzymiastowej linii tramwajowej w Sosnowcu. W ten sposób powstała trasa numer 24 z Huty Milowice do ulicy Okrzei. O ile linię 24 do Konstantynowa już omawiałem w poprzednim filmie, o tyle jej drugą końcówkę, czyli Milowice, do tej pory pomijałem. Więc w dzisiejszym odcinku dowiemy się coś na temat tego pierwszego, ściśle miejskiego już fragmentu trasy tramwajowej. Najpierw tramwaj ten uruchomiono na trasie od Huty Milowice do mostu na Czarnej Przemszy 7 grudnia 1933 roku. Tak samo jak przedłużanie w kierunku Okrzei, tak i przedłużenie tej krańcówki w Milowicach następowało również w późniejszym czasie. W styczniu 1951 roku uruchomiono dobudowany tor z Huty Milowice do kopalni w tej dzielnicy, dzięki czemu linia ta wydłużyła się o 1,5 kilometra. Nie było to jednak ostateczne zakończenie tej linii, bowiem w następnym roku linia przedłużona została do końcówki znajdującej się bliżej osiedla, w okolicy ulic Studziennej i Słonecznej. Była to jednak krańcówka bez pętli z koniecznością zmiany kierunku jazdy wagonu. Do tego czasu dojeżdżała w to miejsce jedynie linia numer 24 z ulicy Okrzei, obsługiwana taborem dwukierunkowym. Dopiero po oddaniu do użytkowania zbudowanej w 1975 roku pętli w Milowicach zdecydowano się skierować do obsługi tej relacji linię 26. Trafiła tutaj też chwilowo linia 21, by na stałe już zagościć tu od 1982 roku. Linia 24 po skierowaniu do Milowic 26 została stąd wycofana, jednak pojawiała się tutaj epizodialnie, ostatni raz kursując tu na dłużej w 1982 roku przez kilka miesięcy.
Obecnie ponad 1,5-kilometrowy odcinek torowiska wzdłuż ulicy Piłsudskiego od rozjazdu na wysokości Sobieskiego do wiaduktu nad drogą szybkiego ruchu S86 jest wyremontowany, a jego modernizacja zakończyła się pod koniec 2018 roku. Tramwaje jadą tutaj po betonowym torowisku zlokalizowanym pomiędzy jezdniami ulicy Marszałka Piłsudskiego. Na tej trasie mamy cztery pary przystanków: Aleję Mireckiego, Osiedle Piastów, Wysoką oraz Egzotarium. Dopiero za wiaduktem nad S86 znajduje się ostatni przystanek między jezdniami, już na ulicy Baczyńskiego, Milowice Park Logistyczny. Za tym miejscem droga z dwóch jezdni zwęża się do jednej, a torowisko aż do pętli Milowice biegnie na podwójnym torze południową stroną jezdni. Sama pętla Milowice położona jest już poza jezdnią pomiędzy zabudowaniami osiedla w tej dzielnicy oraz zabudowaniami usługowo-przemysłowymi. Do pętli dojść można tylko pieszo, ciągami chodników z pobliskich blokowisk. Milowicką pętlę ulokowano w stosunkowo trudnym terenie. Tory wjazdowy, wyjazdowy i dwa postojowe znalazły się na półce powstałej po zblantowaniu skarpy o znacznym pochyleniu. Na stałe do Milowic dojeżdżają dwie linie, 21 i 26. Obecnie obie jeżdżą na zmienionej trasie. Linia 21 co 20 minut dociera tutaj na skróconej relacji z Będzina Osiedla Zamkowego zamiast z Huty Katowice, natomiast linia 26 nie kursuje teraz na stałej relacji z Mysłowic co 12 minut, lecz z Pogoni co 20 minut, co sprawia, że jest skróconym wariantem linii 21 i całą tą trasę pokonuje identycznie jak linia 21. Tworzą one teraz równy takt i tramwaje w tej dzielnicy pojawiają się naprzemiennie co 10 minut. Torowisko, którym Zagłębie łączy się ze Śląskiem na ulicy Sobieskiego w Sosnowcu i ulicy Sosnowieckiej w katowickich Szopienicach, wyremontowane zostało w 2014 roku. Od tej pory kursująca tutaj piętnastka co 15 minut może poruszać się szynami, które znajdują się w jezdni wyżej wymienionych ulic. Dawniej w tym miejscu funkcjonował jednotor wraz z mijanką. Obecnie tramwaje już bez przeszkód z Szopienic do Sosnowca mają do dyspozycji szyny zatopione w betonowej jezdni w obu kierunkach. Dzięki temu dwutorowi rozkład jazdy nie musi być zależny od funkcjonującej mijanki i nie tworzą się zbędne opóźnienia wtórne przez oczekiwanie tramwajów na siebie. Trasa przebiega wzdłuż torowiska kolejowego w terenie niezabudowanym między dwoma miastami, w pasie pomiędzy dwoma kompleksami stawów Hubertus i Morawa, znajdującymi się na granicy trzech miast: Katowic, Sosnowca i Mysłowic. Linia tramwajowa kursująca tędy zalicza dość malowniczy obszar, który stanowi zespół przyrodniczo-krajobrazowy Szopienice-Borki. Trasa ta przekracza również mistyczną dla obu kultur Zagłębia i Śląska rzekę Brynicę, która jest naturalną granicą od setek lat dla tych dwóch jakże odmiennych kulturowo regionów. Jest to jedyna linia tramwajowa przekraczająca Brynicę w całym tym regionie.
Największe jednak zmiany w urbanistyce Sosnowca, a także lokalizacji torowisk powstałych pierwotnie w tym mieście w dwudziestoleciu międzywojennym zaszły właśnie w Śródmieściu. Pierwotnie istniejący układ torowy wzdłuż głównej arterii miasta, czyli ulicy 3 Maja, był jednotorowy, z fragmentem dwutorowym od ulicy Piłsudskiego do dworca PKP, następnie z jedną mianką na jednotorze za skrzyżowaniem z ulicą Małachowskiego. Tutaj należy nadmienić, że ulica 3 Maja była jednojezdniowa, a torowisko tramwajowe znajdowało się po wschodniej stronie jezdni, nie tak jak obecnie między jezdniami dwujezdniowej ulicy. W latach 70. rejon Śródmieścia był wielkim placem budowy. Przystąpiono wtedy do kompleksowej przebudowy systemu komunikacyjnego. Wyburzane były budynki znajdujące się po zachodniej stronie ulicy 3 Maja. Zniknęły wtedy nie tylko rudery w centrum miasta, ale kilka wartościowych budynków, które dały miejsce dla poszerzanych ulic i dobudowywanych drugich torów na jednotorowych wcześniej odcinkach. Zakończona w 1974 roku przebudowa Śródmieścia miała ogromną skalę i nie powtórzyła się już nigdy potem. Główny plac miasta przed dworcem PKP został wtedy dość mocno zabetonowany i zyskał miano sosnowieckiej patelni. O Sosnowcu czasem chodzą żarty, zwłaszcza na Śląsku, że jest to najbardziej na południe wysunięta dzielnica Warszawy. Idąc tym tropem należy stwierdzić, że tak jak Warszawa ma swoją patelnię, tak i wtedy przebudowany Sosnowiec zyskał na jej wzór swoją. Obecnie to, co widzimy w centralnym punkcie miasta, czyli na placu Stulecia w postaci pasażu pod jezdnią 3 Maja łączącego dworzec kolejowy wraz z kompleksem przystanków autobusowych i tramwajowych, powstało na przełomie tysiącleci. Pod koniec 2001 i na początku 2002 roku nowy pasaż handlowy wraz z pomnikiem Jana Kiepury na sosnowieckiej patelni był przez mieszkańców przywitany z niezwykłym entuzjazmem. Powstało tutaj wtedy dość nowoczesne miejsce, które do dzisiaj stanowi centrum komunikacyjne miasta. Obecnie trwa remont tego miejsca w strefie bliższej dworcowi, obejmujący zwiększenie ilości roślin, przewiduje się na przykład nasadzenie dodatkowych kilkudziesięciu drzew czy zielone zadaszenia konstrukcji wejść do pasażu podziemnego i nowego budynku gastronomicznego. Uwzględniono wiele przejść między zielenią z małą architekturą i siedziskami. W południowej części placu powstaje szklany pawilon, budynek usługowy zbudowany na planie okręgu, z kilkudziesięcioma metrami kwadratowymi przestrzeni pod kątem gastronomii. Na wysokości dworca wyznaczono miejsce z parkingiem typu Kiss and Ride. Dopiero w latach 70. powstało jednotorowe, jednokierunkowe torowisko w północno-zachodniej części ulicy Małachowskiego, które połączyło się z ulicą 3 Maja w miejscu krzyżowania. W ten sposób w centrum Sosnowca powstała jednokierunkowa tramwajowa pętla uliczna. Nie była ona jedyną pętlą uliczną funkcjonującą w Śródmieściu, bowiem od 1964 roku funkcjonowało już torowisko na ulicy Sienkiewicza, którym tor łączył się z tym funkcjonującym na wschodniej części ulicy Małachowskiego.
Pociągi tramwajowe docierały do ulicy Małachowskiego przez nieistniejące już torowisko na obecnej ulicy Kościelnej, wtedy Bieruta, gdzie znajdował się przystanek końcowy m.in. dla linii nr 26 i 27, które docierały tutaj ze wschodnich dzielnic. Po 1970 roku i uruchomieniu torowiska wzdłuż całej Małachowskiego linie te mogły zostać skierowane na większą pętlę wokół Śródmieścia i docierać już do dworca. Torowisko na ulicy Kościelnej nieczynne było od 1975 roku, a jego eksploatacja do 1997, kiedy zostało definitywnie rozebrane, była jedynie doraźna. Ostatni raz tramwaje jeździły na nim podczas remontu ulicy Małachowskiego w 1996 i 1997 roku. Obecnie znów trwa remont tej ulicy i kursowanie tramwajów na niej jest zawieszone. W obie strony ze wschodnich dzielnic do centrum tramwaje kursują po jednotorowym torowisku pomiędzy jezdniami Piłsudskiego i dalej Sienkiewicza do ronda Zagłębia Dąbrowskiego, a dawniej ronda Gierka. Trwająca jednak przebudowa torowiska aż do ronda Ludwik sprawiła, że dwutorowa trasa na odcinkach między tymi rondami jest obecnie możliwa do przejazdu jedynie wahadłowo jednym torem. W związku z tym zawieszeniu uległa linia numer 24 oraz 26, ale tutaj bardziej z uwagi na kompleksową przebudowę torowiska w Dańdówce i Niwce wzdłuż ulicy Wojska Polskiego. Funkcjonuje tu jedynie co 20 minut w każdym kierunku tramwaj linii 27. Sosnowiec obecnie jest więc areną przebudowy torowisk i ulic w wielu miejscach. Zawieszone mamy odcinki tras od Ronda Ludwik do Konstantynowa Okrzei dla linii 24, od Dańdówki skrzyżowania do Mysłowic dla linii 26, wyłączoną z ruchu ulicę Małachowskiego dla linii 24, 26 i 27 oraz utrudniający trasę długi jednotor wzdłuż Piłsudskiego, Sienkiewicza i 1 Maja dla 27. Co jakiś czas w prasie pojawiają się kolejne przebłyski artykułów na temat nowej linii tramwajowej, która mogłaby połączyć Sosnowiec i Katowice i jednocześnie odciążyć komunikację miejską oraz ruch drogowy na najbardziej zatłoczonym odcinku drogi w Polsce, czyli na fragmencie S86 pomiędzy Katowicami i Sosnowcem. Linia ta miałaby przebiegać w zależności od wersji wzdłuż S86 od wiaduktu w Milowicach nad tą drogą lub też od pętli milowickiej przez Dąbrówkę Małą i dalej wzdłuż S86. Tramwaj ten opierałby się o standardy szybkiego tramwaju, miał mało przystanków na swojej trasie i mógłby poruszać się z większą prędkością niżeli tramwaje w ruchu miejskim. Niestety inwestycja ta kolejny raz okazała się jedynie liniami namalowanymi na papierze, gdyż tramwaje śląskie w 2021 roku nie wybrały firmy, która opracowywałaby studium przedprojektowe dla budowy linii łączącej Milowice z północnymi dzielnicami Katowic.
Tramwaje śląskie przyznały, że ta inwestycja to trudny do zrealizowania projekt, chociaż ma on wiele plusów, bo mógłby na przykład odciążyć zakorkowaną drogę krajową nr 86, jeśli posiadacze samochodów przenieśliby się na ten tramwaj. Ja tylko pragnę przypomnieć, że odpowiednia infrastruktura do szybkiego przemieszczania się pomiędzy Zagłębiem i Katowicami już jest. Jest nią linia kolejowa, którą w zaledwie 8 do 10 minut możemy dojechać z Sosnowca do Katowic. Może zamiast budować kolejną infrastrukturę w postaci linii tramwajowej, warto zastanowić się nad włączeniem systemu kolei miejskiej w taryfę ZTM i wykorzystanie już funkcjonujących możliwości. To wszystko, co dla Was przygotowałem z Sosnowca. Cześć!